Patrzcie to, to jest takie słodkie.
Dobra, ogólnie chciałem powiedzieć tylko tyle, że najprawdopodobniej rozmowa Wersow i Friza wyglądała w sposób następujący. Friz chciał nagrać ten odcinek, bo wiadomo, że dużo viewsów zrobi, a Wersow negocjowała, że to ją bolał brzuch i to ona była kopana, musiała wymiotować i tak dalej, bo niestety ciąża tak wygląda. I finalnie wynegocjowała, że film pojawi się u niej. Tak mi się wydaje.
<laughs> Już gotowe.
Ale nie, nie wiem, co to ogólnie za siedzisko, ale wygląda na droższe niż mój fotel do streamowania.
Patrzcie to.
Stary, Pajkon jest dojebane. Ja p***le.
To jest takie słodkie. <laughs> Już gotowe.
Nie, no ale żarty żartami, wydaje mi się, że w tej sytuacji przydałby się jednak mini Mike na kontrakcie.
To jak się czujesz? Dwie godziny przed poznaniem Majuchy.
W sumie to się bardzo ekscytuję, bo zawsze mam tak, że przed ważnymi wydarzeniami wstaję tak, że dosłownie minutę albo dwie minuty przed budzikiem. Dzisiaj też tak wstałam.
A, pa a pamiętasz, jak mówiłaś, że nie będziesz mogła spać?
No, ale zasnęłam.
A ja nie mogłem spać.
Mój tata mi już napisał S M S o piątej rano, powodzenia i kciuk w górę.
Tak?
<laughs> Najważniejsze, czyli segregator z kartą ciąży i ze wszystkim, można ruszać. A mnie dzisiaj tak trochę brzuch boli, ale to pewnie trochę też ze stresu, że wiesz, że się tak już dzieje. Wczoraj już od dwudziestej pierwszej nic nie jadłam. Nie,
Ej, czekam na jakiś odcinek typu Koło Fortuny decyduje, w jakim sklepie kupimy dziecku śpioszki. Czy będzie to, to, czy będą to śpioszki firmy Fendi? A może będą to śpioszki po prostu kupione w supermarkecie, w jakimś Lidlu. Zobaczmy. Pola zakręć.
nie mogłam za bardzo nic pić, więc dzisiaj idę tak totalnie na trzeźwo i będę mieć pierwsze co, zrobione badanie.
A no tak, nawet się napić nie mogłaś. No.
Zgredy, jak czekają, w ogóle słodkie.
<laughs>
Ciekawe, czy one czują właśnie, że coś się dzieje. Tak.
Myślę, że czują, bo nieczęsto wstajemy o piątej rano.
To prawda, to prawda.
<laughs>
Ej, ale wyobraź sobie, że już następnym razem, jak przyjdziemy do domu, to już przyjdziemy z Majuchą.
No.
Jesteśmy gotowi na poznanie naszej córki. Jesteśmy już pod szpitalem. Przyjechaliśmy wcześniej, jesteśmy siedem minut przed czasem. Historia krótka taka, że już ostatnio tutaj byliśmy. Przez cały dzień bolał mnie brzuch. Okazało się, że mam skurcze za dziesięć minut. Trzymali nas w szpitalu ponad dwa dni. I tak już wtedy myślałam, że dobra, może faktycznie się już wydarzy, że będą mnie przygotowywać do porodu, ale jednak nie. Wyczekaliśmy jeszcze dodatkowy tydzień. No i teraz już jesteśmy, już teraz mamy termin. I tak dostaliśmy skierowanie na wcześniejszy termin niż powinniśmy, ze względów
Wózek tygodniowej Mai kosztuje piętnaście tysięcy? Stary, Maja osiągnęła w pierwszym tygodniu życia więcej niż miał dwadzieścia lat. <laughs>
bezpieczeństwa. No i też fajnie, będę się mniej stresować i już spotkam się z naszą córeczką, więc superancko. Wykupiliśmy sobie taki apartament, w którym będziemy mieć po prostu więcej prywatności i tam są takie różne udogodnienia, tak na przykład dedykowana położna i tak dalej, i tak dalej, więc zobaczcie sami, jak to będzie wyglądać.
I won't leave your side for anything. What would Be the point.
Byliście to już?
Byliśmy, no. Ostatnio nas właśnie, jak nas zatrzymali, to też tutaj. I wtedy widzieliśmy już tyle fajnych bobasków. To jest tak naprawdę już y, taki pokój, y, już po narodzinach było dużo takich bobasków. I coś z tymi dziećmi, jak oni tak siedzieli sobie fajnie. Wtedy jeszcze byliśmy w innym apartamencie, teraz już idziemy do tego właściwego.
Dobra, ja czekam teraz na ból dupy ludzi, że oni kupili sobie apartament. O Boże, Wersow jest taka i owaka, dlaczego ona w jakimś apartamencie rodzi, nie może normalnie w szpitalu poleżeć? Nie, k***wa, nie może, bo wyobraź sobie, że jak możesz sobie kupić coś takiego i masz pieniądze, to kupujesz. <laughs> Ale jestem przekonany, że już ból dupieni na Twitterze Julkowe jest.
Było wygodne i jest chyba git, bo w poprzednim była tragedia.
Tutaj teraz jest dużo miejsca.
Mega fajnie, ej, tutaj mamy normalnie klasa.
Ej, tu jest lepiej niż
Powiem szczerze, że gdybym ja miał takie możliwości w życiu, to też chciałbym, żeby moja kobieta leżała w takim miejscu, a nie gdzieś w szpitalu, gdzie są kiepskie warunki. Wolałbym po prostu, żeby miała możliwie jak najlepszą opiekę i możliwie jak najwygodniejsze łóżko, tak szczerze.
tego tu jest. Co jest grane?
No, bez kitu.
Ostatnio nas właśnie zatrzymali i mieliśmy taką malutką salkę, taką dotąd, nie?
No.
Taką mniej więcej i Karol właśnie też miał taką kanapę taką słabą rozkładaną.
No taki...
A tu masz luksus, patrz.
No, nie, no jest git.
No super. Ale jestem ciekawa, jak będzie wyglądać łazienka. Naprawdę to jest mega, mega przestronnie. Wtedy jaki wielgachny prysznic.
No, bardzo.
Ej, super tutaj jest.
Ej, tak szczerze to wygląda jak hotel. Tak autentycznie, to dosłownie warunki hotelowe są.
Niesamowicie.
Własna mikrofalówka, bo tam jest na przedpokoju jakby na własną.
Ale w ogóle mamy tutaj aneks kuchenny.
Tak.
My tutaj w sumie będziemy gościć
Dobra, te teraz już widzę, że jest to apartament dla kobiety. <laughs> Nie no dobra, żartuję, sorry.
ponad trzy dni, bo na tyle mamy wykupione. I też tyle zazwyczaj są zalecenia, żeby być w szpitalu po porodzie. Więc fajnie, w ogóle tutaj można na spokojnie się rozgościć, też wszystkie, jak rodzinka do nas będzie przychodzić w odwiedziny czy coś, to wszyscy będą mieli się gdzie
Tak.
Ej, co to jest na tym plakacie? To jest zdjęcie płodów? To coś? Nie. Dziwne to, stary. W szpitalu bezpieczniej, ale stary, to jest szpital, tylko pewnie szpital, który ma wydzieloną strefę prywatną, gdzie po prostu możesz sobie wykupić apartament, albo po prostu prywatny szpital. Też takie, takie rzeczy się dzieją, stary.
pomieścić. Ogólnie nam najbardziej zależało na tym, żeby mieć po prostu prywatność. Chyba o tym nigdzie nie wspominałam, ale ogólnie jak byłam na operacji piersi, to tam właśnie byłam w szpitalu i ze mną na sali leżała też pani. Na tej sali się zbliżasz z kimś, widzisz te pielęgniarki, widzisz w ogóle wszystko i okazało się, że w ogóle większość tego oddziału mnie kojarzyła. Powodowało mi taki dyskomfort z tego względu, że jak ja wychodziłam, wiecie, cała obolała i tak dalej, to na przykład ta pani zadzwoniła też po jakichś znajomych, po jakichś ludzi, żeby po prostu sobie mogli ze mną zrobić zdjęcia, a to był jeden z tych momentów, w których faktycznie troszeczkę słabiej się czułam i wolałabym jednak, wiecie, mieć kontakt na przykład tylko z Karolem, żeby to był jednak taki moment dla mnie, a wtedy mimo wszystko robiłam
Tak szczerze, jej argumentacja do mnie totalnie trafia. Na pewno znajdą się osoby, które no p***ły, że gwiazdeczka, gwiazdeczka, no ale k***a, dajcie ludziom minimum prywatności. No w momencie, w którym ktoś w szpitalu leży, a ty k***a dzwonisz po koleżanki, żeby sobie zdjęcia zrobiły, to już jest s***ałem.
Te zdjęcia i czułam, że, że jednak ktoś tak delikatnie naruszył moją przestrzeń. Ledwo szłam do toalety i się przed kimś tak otworzyłam, a tutaj później jednak ktoś tak trochę to nadwyrężył. Więc teraz, jak wybieraliśmy już właśnie miejsce do porodu, to właśnie głównie się sugerowaliśmy, żeby, wiecie, mieć taką swoją własną przestrzeń, żeby nikt nam tutaj nie przeszkadzał, żeby każdy szanował tą naszą prywatność. Jak byliśmy nawet przez te dwa dni, to tak faktycznie zamykaliśmy się w tej salce, wszyscy byli dla nas mili, ta obsługa też była taka do nas dedykowana, więc to jest coś, co myślę, że jest warte swojej ceny i coś, co jest dla nas najważniejsze.
Spokojnie, ty byś tak nie miał, Rafciu? Stary, jak ja leżałem w szpitalu, bo miałem operowaną rękę, to specjalnie przyszedł do mnie ordynator, podał mi rękę, ja mówię, k***a, złamana jest kretynie, podał mi lewą, mówi, że jakokolwiek musi się ze mną przywitać na okazanie szacunku. Powiedział, że zrobi wszystko, co w jego mocy, żeby ten czas spędzony w tym obiekcie był dla mnie czasem najlepszym. Normalnie przysłał mi trzy dziewczyny przebrane za pielęgniarki, które robiły mi, żebym zasnął, bo powiedziałem, że jak ja nie zwalę, to, za, to nie zasnę, bo mam takie nawyki wyrobione. Lewą ręką walić nie lubiłem, czułem duży dyskomfort. No naprawdę obsługa niesamowita i pomyśleć, że to wszystko na N F Z było. <laughs> No naprawdę wam mówię.
It's time playing tricks on
<laughs> Narkoza była mocna. <laughs>
the way that we're moving.
Tylko przyznam szczerze, że czułem się delikatnie nastowany jednak przez ten personel, bo z racji takiej, że taka wielka gwiazda internetu jak ja zawitała do szpitala, to zdarzało się, że czasami takie onieśmielone pielęgniarki przychodziły i pytały, panie Rafale, zrobi pan małpkę, albo czy mógłby pan zaszczekać? No były podekscytowane, kiedy pokazywałem swoje zdolności aktorskie.
Days feel like hours to me.
No dawaj.
<laughs> Ja oczywiście tutaj
Pielęgniarki o balkoniku chodziły. Pielęgniarki to chodziły o balkoniku dopiero po tym, jak w nocy ode mnie wychodziły, stary. <laughs>
wzięłam wszystkie rzeczy, mam spakowaną walizę i też, też tutaj torbę, ale już zauważyłam na wstępie w ogóle, że zobaczcie, tak jak było wypisane na tym, faktycznie są te rzeczy, typu jakieś pampersiaki, maty i tak dalej. Tak jak wam mówiłam, ja i tak wolałam mieć swoje i być po prostu przygotowana. Ale to jest niesamowite, że jeszcze tak myślę, że z dwie godziny, no bo zanim nam zrobią jeszcze badania, K T G i takie różne rzeczy, to jeszcze trochę zejdzie, że już będziemy mogli zobaczyć się z naszą córką. Ja już się przebrałam, jestem w takim przebranku. Wykąpałam się, ubrałam się już w taką sukieneczkę szpitalną. <laughs> Wyglądają całkiem komicznie. Teraz już czekamy, aż pani doktor po nas przyjdzie. Pani położna założyła mi też już wenflon, więc już prawie wszystko gotowe. Zostało jeszcze jakieś pewnie pół godziny, godzina, coś takiego. A zobaczcie. Karol tutaj już wychillowany sobie je śniadanko. Chyba bardziej stresowałam. Teraz jak już to tak się dzieje, że już jestem przebrana i tak dalej, i tak dalej, to już tak jakoś bardziej ekscytacja niż stres. Miałam rano stres i wieczorem wczoraj miałam taką właśnie mieszankę stresu i ekscytacji, a teraz bardziej ekscytacja niż stres, ale chociaż wiadomo, że pewnie jak już będę szła na salę operacyjną, to już raczej myślę, że będę się trochę stresować.
No to tak, wiadomo.
No, zobaczymy.
Ja się nie mogę doczekać.
Ale czas.
No.
Ej, wy też tak macie, że wy zazwyczaj wytrzymujecie do trzeciego jęknięcia? To pierwsze jęknięcie sprawia, że tak ci włosa, włosy dęba stają, drugie jęknięcie sprawia, że takie ci dziwne dreszcze po mózgu przechodzą, a trzecie... That is the end.
Cześć, to już teraz.
Tu będę zaraz siedział z moją.
No. <laughs> Zostały ostatnie minuty i zaraz mnie wezmą na salę operacyjną. To jest niesamowite. Szczerze, coraz bardziej jest ekscytacja. Już coraz mniej myślę o tym znieczuleniu, co mi dadzą, o takich wszystkich rzeczach, co się wcześniej stresowałam. Teraz to już cały czas mam tak w głowie, że to już niedługo. Jeszcze tak ta pani przedstawia takie etapy, że tutaj panu przywiozą dziecko do kangurowania. Tu jak będzie pani karmiła piersią, to coś tam. To jest takie niesamowite. Pamiętam takie początki jeszcze, jak Jak dopiero się dowiedziałam, że jestem w ciąży, była taka radość, taka nie do opisania, że mi uśmiech nie schodził z twarzy i teraz mam dokładnie tak samo. Jestem bardzo ciekawa, jak,
Kurde, wydaje mi się, że ten uśmiech jest przez usta. <laughs> One takie naprężone się wydają. Nie no, fajnie, że Werka się cieszy.
jak, jak już ją zobaczę i do kogo finalnie będzie podobna. Spekulujemy, że jednak będzie najbardziej podobna do Karola. Ważniejsze, żeby była zdrowa. Na razie się wszystko fajnie zapisuje. Teraz mam ostatni zapis K T G. Tam już mi pani podała kroplówkę, środek przeciwwymiotny. No i czekam, czekam, aż będą wyniki badań i mnie już wezmą na salę operacyjną. Ale jaja. Jestem ciekawa.
Bye. Trzymam kciuki. Widzimy się zaraz.
Everything on the table. You can have my heart.
Ale mocne, ale grubo. To już
No, fajne wspieranie partnerki, nie? Dziewczyna opuszcza, y, opuszcza salę, a ten mówi, że jest gruba. No k***a, jest w ciąży, stary, to normalne. Mam nadzieję, że na Twitterze Julki napiszą, że Wersow miała p***ne.
będzie tutaj zaraz Majucha za, z nami, ze mną i Wera zaraz też.
Ktoś tutaj krzyczy. Ktoś tu krzyczy. Taka miała być?
Cześć.
Niech sobie pan usiądzie, rozepnie koszulę.
Tak. Dobra. Ojejku.
Ja p***le, proszę pani, on jest... Ach, do zajętego mężczyzny w ten sposób.
Jaki ten stworek taki mały.
Proszę bardzo.
A ja się nie udusi tam?
Przytulajcie się. Nie udusi się, nie, tak. Ja zaraz przyniosę aparat, podłączymy jej pół światła.
O.
Made it down the aisle.
Ojejku. Cześć.
<laughs> Będzie karmił. Co ty piszesz, człowieku? <laughs> Co wy piszecie? Ale fajne takie... To musi być to uczucie, że taką dzizię dostajesz, stary.
No tak, no witamy tutaj. Fajnie będzie, zobaczysz. Co tam słychać?
Ja, ale słodka jesteś, Majucha, masz takie włoski. <laughs> Ale się wiercisz.
Stary, ale jest taka niepisana zasada, że dzieckiem zajmuje się mężczyzna, dopóki się nie zesra. Musi być podział obowiązków w związku.
Dzień dobry.
I mamusia już chyba zwróciła. Dobra.
No tak. Przyjechała mama. Jak tam? Dobrze? A ty ją już miałaś też?
No tak.
Tak. Na plecach ma też włosy. No dobra. Nie ma na plecach, nie ma. Tylko na głowie są. Ale się wierci? Ja się nie dziwię. U ciebie się musiała tak wiercić tam. Mega fajna.
A wiesz, ile waży?
Ile?
Dwa osiemset dwadzieścia chyba jakoś tak. I jest yy, od jeden dziesięć minut na pięćdziesiąt centymetrów. Zobacz, jakie masz rzęski.
Na jakiej podstawie się dziecko ocenia w skali od zera do dziesięciu? To jest na temat zdrowia? Brane pod uwagę po prostu badania, czy co?
No włosy ma też duże chyba, co?
Mm.
Widziałem.
Jaka słodka. Ale jest do ciebie podobna.
I tak?
No tak.
No jakie miny robi.
Byli nas odwiedzić rodzice i zobaczcie, taką
Skala Apgar, zdrowie, kolor skóry i tak... O ku... Kolor skóry? Ja teraz to się w***łem.
przywieźli. Ogólnie już jest osiemnasta trzydzieści. My sobie totalnie chillujemy. Tam jest Karol, który leży z Majuchą. Mega słodki widok. A ja się już przebrałam w piżamę, już byłam się wykąpać i już sobie tak normalnie wstaję. Oczywiście jakby jest taki rwący ból ze względu na ranę, ale jednak jest to do wytrzymania. Fajnie, już jestem pozytywnie nastawiona i też już się nie mogę doczekać jutra, bo pewnie jutro już będę mogła też coraz więcej kroków zrobić i z kolejnymi dniami też już coraz więcej działać.
Jaką ja ocenę miałem? Nie wiem, ale wiem, że Kubie zmienili po paru latach, jak usłyszeli, że się mówić nadal nie nauczył. <laughs> Nie no, przepraszam.
No ale Majucha jest totalnie rozczulająca i jest mega słodka i zupełnie jest to niewyobrażalne, że wiecie, jeszcze wczoraj jej nie mieliśmy, a już dzisiaj jest z nami na świecie, już się do niej normalnie przytulamy. Mega mocno.
Can live easy midnight roadways, endless where you are.
Ona się akurat budzi, więc zrobimy tak, że pomogę ci tutaj, o, słuchaj właśnie z tym karmieniem, zaczniesz sobie, a ja zacznę nosić te walizy.
Dobra.
Przyniosę te.
Fotelik do auta.
Ej, niesamowite, że to już jest teraz. Czaisz, wypuszczają nas wreszcie.
No. Już ten taki najtrudniejszy okres i najbardziej stresowy za nami, bo wszystkie badania to zrobione, wszystko jest dobrze.
Dzisiaj jest dzień wypisu, wreszcie wychodzimy do domu, wszystko przebiegło dobrze. Byliśmy w szpitalu trzy dni, w sumie trzy noce, bo dzisiaj przyjechaliśmy w poniedziałek, dzisiaj jest czwartek, kiedy możemy już wychodzić.
Tak.
Dla nas jest tak samo wyjątkowe i słodkie.
No zobaczcie sami, jak
Ej, to jest normalne, że niemowlak nawet ma więcej włosów od Jasia na głowie? Ale fajna dzidzia, co?
babo, cześć, o kto się budzi tutaj? Witamy.
I proste, jakby się mogło wydawać, ale idzie nam to, więc dobrze. W ogóle miała już dzisiaj szczepienia i miała badania.
Szczepienia, krew, pobrano, badania dodatkowe.
I, i ma tutaj już taką mini rankę, tutaj na stopie też już jakiś plaster.
Ale stopą się nie przejęła. Zrobię tak i chwilę później do spania.
Tak? <laughs> To dobrze.
Oho, już ja bym chciała jeść. No, ja bym też zjadła chyba. O, tak. O. Na razie nic nie robi. Śpi, kupę robi i sika, ale czasami przez sen zrobi taką minkę, jak teraz, tak jakby troszkę się uśmiechała. A teraz już nie. Ale o, witamy. No czasem przez sen jakieś minki fajne porobi. A dzisiaj w ogóle wyjechaliśmy z nią stąd pierwszy raz, no tak to sobie siedzieliśmy tutaj. I tak patrzyła wszędzie. Tak się świat ruszał cały. A teraz Majucha, pora poznać twoje siostry. Zaraz. O, jak się cieszy. Siostry, no.
Jak siostry?
Siostry.
Jak ziewa.
O, ktoś tu wstaje, tak?
Mieliśmy tutaj już odwiedziny i zobaczcie, ile dostaliśmy prezentów. Każdy nam tutaj coś przynosi, co jest ogólnie bardzo, bardzo, bardzo miłe. Byli moi rodzice, Nadusia, Karola rodzice, no, no.
Chodzi o psy? Nic nie powiem. Nie wypada. Ale ogólnie fajnie, że się zdrowe dziecko urodziło i tak szczerze ładna ta dzidzia. Dzidzie czasami dziwnie wyglądają, a ta jest taka, taka cute.
Nasza rodzinka i sobie tak już mogliśmy też nie tylko we dwójkę chillować, bo Karol tutaj był ze mną przez cały czas, tylko jeszcze mieliśmy dodatkowo odwiedziny najbliższych, co było oczywiście mega miłe i dostałam kwiatuszki, więc też fajnie właśnie od moich rodziców. No i teraz się powoli pakujemy, zbieramy do domu i wreszcie będziemy mogli pokazać małej, gdzie będzie mieszkać. Co tam, Majucha? O Jezus, już się prężysz. Pampersiaka przebierzemy jeszcze przed
Mi się wydaje, że Majucha przestanie płakać, jak zobaczy, w jakim domu mieszka.
wyjazdem. Jeżeli chodzi o torbę do szpitala, którą Wam pokazywałam, że się pakowałam, to dużo rzeczy faktycznie się przydało, ale oczywiście wzięłam za dużo rzeczy. Tak uważam, że lepiej w tę stronę, bo na przykład y, pampersiaki mieliśmy tutaj pod dostatkiem właśnie pampersów, jakichś mokrych chusteczek i tak dalej, i tak dalej, ale ja i tak wolałam używać swoje i się z nimi czułam po prostu bardziej komfortowo. Pieluszek wzięłam ich po prostu też za dużo, ale jest y, naprawdę git. Zostało mi tutaj mnóstwo rzeczy. Bardzo mi się przydał właśnie ten kocyk, ten rożek, pieluszki, nawet smoczek nam się przydał na chwilę, więc dobrze, że go wzięłam. Nie wzięłam finalnie laktatora i to był błąd. Pani mi pozwoliła i tutaj też pokazała wszystko, jak korzystać z tego, który jest tutaj na miejscu, ale oczywiście jeżeli chodzi o laktator, no to myślę, że warto, żeby go po prostu zabrać ze sobą do szpitala, jeżeli dziewczyny macie zamiar karmić piersią. Jeżeli chodzi o wypis, To już wszystko mamy. Zaraz y, ubieram Majuchę, no i będziemy się zbierać do auta, ale jeszcze zostało mi ją nakarmić przed wjazdem, żeby była na drogę spokojna.
Pierwszy raz ma czkawkę.
Nie, już miała.
Taką długą nie, ją tak za cztery razy czknęło, a teraz już ma tak długo. Pewnie od zimnego.
Po lodzie.
No tak, mówię, mówię właśnie, że pewnie od zimnego po tacie.
<laughs>
<laughs>
Mit y, i zabobon to jest właśnie z tą zgagą, bo ja w ciąży nie miałam zgagi, a Majucha się urodziła z taką, zobaczcie, bujną czupryną. Więc ogólnie to jest zabobon i mit.
Ej, ona ma dłuższe włosy ode mnie.
You were slipping away too fast.
Wrócił mi smak na banany. Karola rodzice przynieśli banany i ja już tak do Karola mówię, dobra, próbuję. Może znowu wrócę do bananów i wyobraź sobie, że odkąd jestem w szpitalu, zjadam już chyba z cztery banany. I wrócił mi ten smak, że już w ogóle nie mam żadnego tutaj odruchu wymiotnego, jak miałam podczas ciąży. Nie wiem, może sobie po prostu, wiecie, wkręciłam, że już teraz tego nie mam. To jest taki zgraj niesamowity.
Muka, weźmiemy...
Witaj.
Yy,
O, sam plasterek odleciał, patrz Majucha. O.
Może spokojnie ją w tych body zostawić, bez tej bluzy, no.
Dobra, chodź, czapę najwyżej ściągniemy zaraz. <laughs> Jaka jesteś super słodka. Mega fajna.
Zapraszamy.
<laughs>
O.
Pierwszy raz.
Nie wiem, dla mnie dzidzie są takie śmieszne, stary. Stary! Naprawdę, dzidzia jest taka śmieszna, to jest takie małe coś, co jeszcze nie do końca się rusza i nic nie potrafi. Dzidzie są tak śmieszne, stary, naprawdę. Gdyby mi powiedział, że ja mam mieć dziecko i mam sprawić, że ono przeżyje, to ja byłbym w ciężkim szoku. Ja bym po mamę dzwonił, że musi ze mną zamieszkać. Ja bym nie wiedział, ile to je, czemu to płacze.
One to trzeba przypilnować wszystko, żeby było równo, tak.
I to musi być na barkach, wiesz?
Ważne jest, żeby jej się teraz nic nie odgniotło i żeby jej nic nie odparzyło, żeby się nie zraziła.
Mhm.
Musi mieć tutaj materiał.
Jest ściśnięta.
Jaka słodka.
Ogólnie to pewnie na Twitterze jest dużo gówna burz, jest dużo gówno burzy pod tytułem ja zarabiają na dziecku, bo że dziecko pokazali. Mi się wydaje, że ludzie mają jeden taki zasadniczy problem aktualnie, czyli mają taki problem, że chcieliby, żeby ludzie, ludziom się marzy taki trochę komunizm, czyli dziecko nie jest Weroniki i Karola. Dziecko jest wspólne, dziecko to dobro społeczne i my będziemy mówili, jak masz swoje dziecko wychowywać. Ja uważam, że fajnie by było, jakby ludzie się odpalili od innych osób i dali im żyć swoim życiem. Naprawdę. Ich dziecko, oni je wychowują w taki sposób, w jaki uważają, że będzie najlepiej i to, że robią z nim film, nie znaczy, że mu k***a życie niszczą.
Idziemy ze stworem.
The oak tree.
No i co, przyjechaliśmy tu we dwójkę i po parę dniach wracamy w trójkę. <laughs> Ale niesamowite, co?
Do domu wreszcie. Do piesków, ale będzie fajnie. Ja się już nie mogę doczekać reakcji chmurki i burzy na, na nowego członka naszej rodziny. Ale teraz już jesteś totalnie otoczony przez baby.
No, babiniec.
No. Przyszliśmy, było wiesz, tak ciemno jeszcze, bo to była piąta ileś, nie? Szósta rano. I tak było jeszcze tak ponuro, a nagle tak jest słonecznie, pięknie.
Jest no mega dobra pogoda, więc fajnie, bo możemy od razu wpakować się z nią do wózeczka i sobie na przykład iść na spacer, nie? Jak się wypakujemy.
Ej, ona leży taka, siedzi tak.
Ale słodka, wypluła tego smoczka, już to normalnie śpi. No nie, no jest przesłodziakiem. Czy agent jesteś, Majuka? Byleby ten balon nie pękł w trakcie drogi. No powiedz tą swoją regułkę, no.
Co? Jaką?
No powiedz, no wiem, że chcesz strasznie powiedzieć.
Że balona by wywalił?
Że bez sensu, była bez sensu, graciarstwo takie, że szok.
Bez sensu ten balon. Wszystko się udało, wszystkie badania dobrze, zaszczepiona, gotowi.
I co, ma... No to super. Ma, mała przybywa na wadze.
Przybywa.
No to super. Gdyby była głodna, dostaliście jakąś propozycję mleka, czy nie?
Kupiliśmy sobie swoje, ale też dostaliśmy w szpitalu taką wyprawkę, tam też dostaliśmy mleko i już się udaje, już Werkę dzisiaj laktatorem odciągnęła nawet, yy, nawet sporo, a jutro to
Ja się już udaję, już normalnie.
No, no to super.
mówiła pani, że już będzie w ogóle elegancko.
No to się cieszę bardzo. <laughs>
No.
Rodzice są mega słodcy, jak, jak tak przychodzi do, do opiekowania się właśnie wnuczką, albo jak są takie tematy. Moja mama cały czas też na łączach. I co, wychodzicie dzisiaj? Będziecie dzisiaj w domu? Wysłałam jej zdjęcie Majuchy i napisałam o piękne kruszynki, jedna i druga, bo jesteśmy już w domu, pieski są tak zaaferowane Mają, że to jest niesamowita chmura. Jak mnie zobaczyła, to się tak ucieszyła, że aż mnie normalnie całą tutaj podrapała. Ale nie spodziewałam.
A już nie widać.
Nie widać?
Nie.
O, no to spoko, bo przed chwilą było takie zaczerwienione i normalnie tak się chmureczka ucieszyła. Zresztą sami, sami możecie zobaczyć też u Karola. Teraz robimy pierwszy spacer z Majuchą wokół domu. Dawaj ją tutaj.
No.
Ale super.
No, mega fajnie w tym domku. Idą pieski z nami, zobacz. <laughs> Obie agentki idą.
Super.
Uważaj, żeby felgi nie obrysować. Budzi się, zaraz będzie jedzenie. Jak się wierci.
Ja tak z czystej ciekawości, skąd się wzięła cena wózka piętnaście tysięcy złotych? W sensie wy to wymyśliliście, czy to jest fakt? Ja nie mam z tym problemu, że kogoś stać na drogi wózek, tylko do czego zmierzam, zaraz wam powiem. Bo patrzcie, wchodzimy do nich na stronę, to są jakieś niemieckie foteliki. Kurwa, ty mała B M W jeździ. Przedziały cenowe, o kurwa. Patrzcie, nie ma, Naj, najdroższy wózek. Najdroższy wózek kosztuje trzy tysiące. Sortuj od najwyższa cena. Czyli po prostu dlaczego takie pytanie zadaję? No bo jestem ciekaw, czy jeżeli faktycznie jest jakiś wózek, który yy, kosztuje piętnaście tysięcy złotych, to co buduje cenę tego wózka? To jest no ciekawość moja, nie takie wózek ze skrzydłami, no dobra. O k***, faktycznie! Ale nie, też jest jakiś tańszy, patrz, to jest ten sam. dziewięć tysięcy kosztuje. A tu jest ten sam za trzy, a to może być podróba jakaś. To nie wiem, bo ten wygląda inaczej, a ten wygląda inaczej, nie, ten wygląda jak ten.